Hejo, gram teraz w grę, która nazywa się Murder Party. Teraz właśnie idę po pieniądze, bo tutaj dostaje się co pięć godzin pieniądze. Możesz być w tej grze, możesz być szeryfem, mordercą, yy, organizatorem imprezy albo hakerem. Albo jeszcze pomocnikiem tego, pomocnikiem mm, mordercy, czyli hunterem. Ja teraz jestem mordercą i muszę załatwić wszystkich, żeby wygrać, ale ja chcę być po cichu. Ja po cichu sobie chodzę. No i chodzę tak i szukam i szukam tego. I szukam szeryfa, który jest moim wrogiem. Jak, y, jak go, jak zabiję szeryfa, to już nikt mnie nie będzie groził. No serio. Ja mówię poważnie. Nikt mi nie będzie groził, jeśli zabiję szeryfa, który jest tutaj. No i mnie zabił. Ale mogę jeszcze wy- wygrać. Myślę, że zrobię taki challenge, że będę musiała wygrać jako szeryf albo jako morderca. O, jestem party playerem. Nie wiem dlaczego, raczej party planerem. Nie wiem, dlaczego tak się dziwnie zrobiło, że pierw mi pokazało, w jakim jestem teamie, a potem... O nie, on mnie chce zabić. O nie, on mnie chciał zabić. No i wygrał. Teraz chyba zrobię sobie challenge, że muszę wygrać jako morderca. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, to może mi się ten challenge uda zrobić. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, że ta to jest moja ulubiona gra. Myślę, że to już będzie ostatnia gra. To ja ich spróbuję załatwić, ale dość ciężko będzie, bo oni są po drugiej stronie. Przynajmniej dostanę kasę. A jeśli mnie zabiją, no to trudno.
Hmm, teraz muszę się... Ja muszę jeszcze tą dziewczynę jedną załatwić, która jest mordercą. Drugim. Ale dobrze, że ona nie umie strzelać. O! Chociaż dostanę pieniądze. To fajnie. O! I nadal mój challenge nie jest wykonany, bo nie wygrałam jako morderca ani razu. Hmm. I w sumie byłam tylko raz mordercą, ale mnie zabili. Więc trochę ciężko. Ciężko będzie przejść ten challenge, bo muszę być mordercą. I muszę wygrać jako morderca. Więc trochę ciekawie. No. Muszę być mordercą i zabić wszystkich, ale może ten challenge przełożę na kolejny odcinek. Nie poradzę nic na to. Ja po prostu nic nie poradzę. No cóż, zabito mnie. No to chyba to był ostatni, y, ostatnia runda. To ja już się z wami żegnam. Zobaczcie. Pa, pa!